Prezydenta Andrzeja Kosztowniaka na inauguracji tegorocznych Radomskich Dni Techniki nie było, ponieważ zbiegła się ona z miejskimi obchodami Dnia Nauczyciela. Prezydent Radomia Laur Techniki otrzymał za działalność społeczną i wsparcie działalności Federacji Stowarzyszeń Naukowo-Technicznych NOT. Drugim laureatem nagrody pierwszego stopnia jest Zespół Szkół Samochodowych.
Dla Zespołu Szkół Samochodowych z okazji 110-lecia, za całokształt działalności, za ich osiągnięcia w różnych dziedzinach.
Najwięcej nominacji i wyróżnień było w kategorii Nauka i Oświata. Ta kategoria praktycznie zdominowała tegoroczny Radomski Laur Techniki. Natomiast zaskoczenie in minus członków kapituły wzbudziła kategoria Innowacje.
Bardzo nas zaniepokoił brak zgłoszeń w kategorii innowacji. Wydaje mi się, że Radom jest bardzo miastem, jest miastem takim, w którym te innowacje są. Sam znam parę miejsc, gdzie takie projekty powstają.
Wręczenie nagród szóstej edycji Radomski Laur Techniki zainaugurowało 27. Radomskie Dni Techniki, które w tym roku odbywają się pod hasłem Innowacyjne technologie kluczem do rozwoju gospodarki. Każdego dnia odbywać się będą konferencje naukowo-techniczne. W czwartek 16 października odbędzie się konferencja poświęcona modernizacji linii kolejowej nr 8.
Będą przedstawiciele spółki Polskie Linie Kolejowe S.A., czyli inwestora. Przedstawią aktualny stan prac modernizacyjnych. Serdecznie Państwa i mieszkańców miasta Radomia na to seminarium zapraszam. Będzie garść informacji, kiedy szybką koleją ze prędkością 160 km na godzinę dojedziemy do Warszawy.
27. Radomskie Dni Techniki potrwają do 24 października.